Zasubskrybuj nasz kanał, aby otrzymywać najnowsze komentarze zarządów spółek giełdowych, analityków i ekspertów inwestycyjnych. Partnerem programu jest spółka M-Food S A, największy giełdowy polski producent oraz dystrybutor miodów z całego świata, a także spółka Plantware S A, wiodący producent wyrobów drewnianych w Polsce. Drewniane zegarki, okulary, biżuteria.
W zakończonym trzydziestego czerwca roku obrotowym nasza grupa osiągnęła wzrost przychodów ze sprzedaży przy nieco spadającym wolumenie sprzedaży, który obniżył się o około dwa i pół procent. Przychody ze sprzedaży wzrosły o dwanaście przecinek dziewięć procent, osiągając osiemset siedemdziesiąt pięć milionów złotych. Był to rok trudnego dla wszystkich, również dla nas, testu, można powiedzieć testu wartości naszych marek i produktów, ponieważ jak pokazują te dwie liczby, wolumen sprzedaży na lekkim minusie przy wzroście przychodów, mierzyliśmy się z koniecznością podwyżek naszych cen sprzedaży wywołaną, jak wiemy, dramatycznymi wręcz wzrostami kosztów opakowań, co postawiło nas i konsumentów przed tym pytaniem, ile warte są te produkty. Mogę powiedzieć dzisiaj, że ten trudny test nasze marki i produkty zdały, ponieważ wzrost przychodów, który osiągnęliśmy, pokazujący właściwie rosnące ceny sprzedaży naszych produktów, był wzrostem wyższym niż rynki, które również z uwagi na konieczność podnoszenia cen rosły, ale wolumen sprzedaży rynków spadał szybciej, nasze udziały również się umocniły. Przełożyło się to na rosnący wynik finansowy, ponieważ uzyskane przychody i nawet jeśli marże z rynku nie udało nam się w całości skompensować, to jednak ten wzrost spowodował, że również wynik operacyjny E B I T się poprawił o ponad szesnaście procent i osiągnął dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek osiem miliona złotych. Możemy powiedzieć, że ten trudny rok udało nam się przejść nie tylko obronną ręką, ale dobre zarządzanie kosztami operacyjnymi, które wzrosły o ponad dwanaście procent, spowodowały, że dźwignia operacyjna, czyli przeniesienie wzrostu przychodów na rosnący zysk operacyjny, działała prawidłowo i stoimy przed zgromadzeniem akcjonariuszy, z którymi będziemy chcieli się tym zyskiem podzielić. Głównym rynkiem naszej działalności jest rynek wina. Tutaj wina spokojne i wina musujące znalazły się w podobnej presji. Kilkuprocentowe spadki ilości sprzedanych produktów w tych kategoriach no, powodowały to trudne otoczenie. W naszym miksie sprzedaży można powiedzieć, że poszczególne grupy zachowywały się dosyć podobnie, czyli kilkunastoprocentowy wzrost od jedenastu na alkoholach mocnych, które stanowią mniejszą część, około trzynaście na największej grupie, czyli winach spokojnych, aż po szesnaście procent na musujących napojach bezalkoholowych, więc mamy znowu do czynienia z dosyć zrównoważonym rokiem, jeżeli chodzi o kategorie. Jeżeli chodzi o kraje naszej działalności, przypomnę Polska, Czechy, Słowacja i Rumunia, to tutaj najbardziej i najszybciej rosła sprzedaż w Rumunii o ponad osiemnaście procent, nieco poniżej dwunastu procent, czyli tej średniej Polska, więc również można powiedzieć znowu troszkę szybciej jeden z krajów, ale nie było takich dużych dysproporcji. Portfel produktów rozwijał się w zasadzie podobnie dobrze. My oczywiście, stojąc w konieczności, tak jak wszyscy, podnoszenia cen naszych produktów, staliśmy jednak w tym momencie przed wielką niewiadomą, ponieważ no, te nasze produkty znane, lubiane, no, zderzone z tymi portfelami mniejszymi naszych konsumentów, właściwie dopiero wtedy stają przed tym takim stres testem, można by z języka bankowego powiedzieć. Więc no, trudno było inaczej do tego podchodzić niż ostrożnie. Nasze kalkulacje przewidywały, że jednak ten spadek sprzedaży będzie nieco większy. On wystąpił, prawda, jak widzimy, no ale no, cieszymy się przede wszystkim z tego, że ten, ten bilans i czy ten, można powiedzieć, konsensus między nami a naszymi konsumentami został przez konsumentów, jakby to powiedzieć, ustawiony i określony w tym świadectwie, które dostaliśmy z, z dobrym wynikiem. To, to, to stąd też ta ostrożność, ponieważ na koniec to konsumenci określają poziom równowagi, a my musimy poczekać skromnie na tą, na tą ocenę. Jesteśmy oczywiście z niej w tej chwili bardzo zadowoleni, ponieważ zyskaliśmy udziały w rynku, to znaczy, że wśród tych wybranych z mniejszej tej puli zakupionych towarów, produktów i marek, nasze relatywnie zyskały. To, to, to dużo nam daje. Można powiedzieć, że wynik tego roku jest ważniejszy niż wynik poprzednich lat, ponieważ w tym roku przechodziliśmy ten egzamin. I rzeczywiście sprzedaż była dobra. Dzięki temu oczywiście też ta masa uzyskanego wyniku z rynku poprawiła wynik na poziomie zysku operacyjnego. Nadal jednak staramy się raczej troszeczkę ostrożniej planować, bo to też dotyczy później zarządzania kosztami, niż gdyby to miało być odwrotnie, że jesteśmy optymistami w planowaniu i musimy się tłumaczyć z rozczarowań. Zysk na akcję oczywiście wzrósł, to jasne, natomiast dywidenda, która jak rekomendujemy, mogłaby wzrosnąć do złoty dziesięć, jest dobrze uzasadniona, tak jak staramy się to robić w przepływach. One były silne, były dwukrotnie lepsze niż w ubiegłym roku i mamy prawie siedemdziesiąt milionów przepływów finansowych. Pomimo dalszych inwestycji, ponieważ jego poziomu też nie, ich poziomu nie zmniejszamy, wydaje nam się, że dywidenda na poziomie złoty dziesięć jest absolutnie w dobrej równowadze, zarówno z perspektywami firmy, bardzo niskim nadal zadłużeniem i no, oczekiwaniami naszych akcjonariuszy, że jeżeli zyski rosną, a przyszłość nie jest zagrożona, czy nie stoją przed nami jakieś bardzo wysokie wydatki, to się tymi rosnącymi zyskami dzielimy.
W przekroju całej grupy, gdzie oczywiście te pozycje się czasami trochę kompensują, czasem sumują, to wydaje mi się, że takich jednorazowych zdarzeń po stronie kosztów nie było. Poziom nieco powyżej dwunastu procent rosnących kosztów, to wydaje nam się, że wynik na tle tych czynników inflacyjnych zarządzania kosztami jest dobry. No i jeżeli uda nam się utrzymać ten balans między rosnącymi przychodami a kosztami na takim samym poziomie, no to bylibyśmy oczywiście bardzo zadowoleni. Miejmy nadzieję, że przyszły rok też jeszcze da nam powody do zadowolenia. O tym jednak będziemy mogli przekonać się no najwcześniej po sezonie grudniowym, który myślę, że dla całej gospodarki, nie tylko w Polsce, ale w wielu krajach, będzie trochę pierwszym sygnałem, odpowiedzią na pytanie, czy najgorsze już za nami, czy święta pokazują jakieś oznaki ożywienia, czy nadal jesteśmy w takim trudnym okresie i na pewno również my po stronie naszych wyników będziemy w styczniu i w lutym podsumowywać tą pierwszą ważną połowę naszego roku obrotowego.
Partnerem programu jest spółka M-Food S A, największy giełdowy polski producent oraz dystrybutor miodów z całego świata, a także spółka Plantware S A, wiodący producent wyrobów drewnianych w Polsce. Drewniane zegarki, okulary, biżuteria.